Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. Dzisiaj powiemy sobie o paru rzeczach, a najważniejszą rzeczą będzie to, że chciałem Wam pokazać, że claiming airdrop, który prawdopodobnie większość z Was może dostać, jest już dostępny i o tym sobie za chwilę powiemy, ale na chwilę chciałem się tylko pochwalić, że przez chwilę tutaj, przez chwilę, przez prawie jeden dzień tutaj skład, czyli Team X Grosza był na pierwszym miejscu tutaj tego turnieju, który w tej chwili się dzieje. Pierwsze miejsce dawało tutaj sto tysięcy do podziału. W tej chwili spadliśmy chyba na czwarte miejsce, byliśmy na dziesiątym, teraz podskoczyliśmy na czwarte, ciągle jesteśmy w zasięgu, w zasięgu, że tak powiem, punktowanych i nagradzanych miejsc, także ciśniemy ostro. Ciśniemy tam całkiem ostro, zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie na koniec. Dopiero się właściwie wszystko zaczęło, jeszcze nawet można dołączyć do, do teamu pod spodem, pod filmem macie link. Oczywiście trzeba być tutaj również, założyć sobie konto na Toobicie, ale o Toobicie już mówiłem kilka razy, o tej mojej nowej giełdzie. Póki co ciągle można tradować na Bybicie, widzę, że ByBit ciągle jest ok, można tradować na Bybicie, więc wiele osób ciągle traduje na Bybicie, a niektóre osoby pomału, pomału przenoszą się na toobit, gdzie, bo na Bybicie będą wyłączone niestety dla wszystkich europejskich, unijnych niewolników, będą wyłączone derywaty i tam będzie można sobie tylko spotowo kupić coś i tyle takiego. A toobit ciągle mamy to otwarte i jeżeli się nie kombinuje, nie wpłaca jakichś pieniędzy, nie próbuje gotówki, nie, to, to póki co ta giełda również jest na razie bez K Y C. Oczywiście jeżeli zachowujemy pewne standardy, bo wiele osób nagle zaczyna, nie wiem, próbować coś, depozyt jakiś zrobić z banku czy coś i nagle wyskakują mu jakieś um, zaostrzenia, czyli że musisz się zweryfikować, ale to już inny temat. Przejdźmy do, przejdźmy do sedna. Zanim przejdziemy do sedna, zerknijmy również tutaj na nasz, na nasz najbardziej znienawidzony blockchain na, w świecie krypto, a więc Pulse Chain. Pulse Chain prawie w połowie sacrifice ceny. Sacrifice cena, czyli to trzy zera i jeden, to jest taki wyznacznik dla większości ludzi. Kto tutaj w tym Pulse Chainie nie poddawał się i cały czas działał, prawdopodobnie mógłby już być tutaj na plusie przy tym, co mamy w tej chwili, korzystając z farmy, o której mówiłem ponad rok temu, która przez długi czas pięknie płaciła i można było sporo zarobić inków na tej farmie, uśredniając sobie, czy tam dokupując Pulse Chainy.
Jednak tutaj można było, czy też korzystając z tego, co dzieje się na innych tokenach, tam Heksymalista widzę pięknie tam wszystko ogarnia, więc jeżeli nie subskrybujecie i nie obserwujecie Heksa, Heksymalista w tej chwili, nie, wpiszecie Heksymalista, to na sto procent wam wyskoczy. Do tego P T G C, Piotrek z P T G C też tam ogarnia, wiecie, tam są różne rzeczy się dzieją, są upadki i wzloty, ale, ale ogólnie sporo się dzieje, sporo się dzieje na PulseChainie, więc, e, więc czekamy i zobaczymy, co tu się wydzie-, wydarzy. Rysiek ciągle coś się tam odzywa, więc e, zobaczymy, co tam z Ryśkiem. Ja widziałem, że tutaj ostatnio, e, ostatnio Rysiek wyskoczył z jakimś, żeby Wena donować, czy coś takiego, Wena, czyli wiecie tego, no ale palicho, nie będziemy szukać tutaj Ryśka, bo wpadniemy w jakieś różne inne tematy. Dobra, a więc to jest to, to jest to. Ethereum. Mój trade na Ethereum jest ciągle otwarty, czyli Ethereum do Bitcoina ciągle jest otwarty, czekam na moje, na, na mój punkt wyjścia i to by był, to by był jedyny ważny trade. Poza tym, że oczywiście cały czas patrzę na to, aby wpakować się gdzieś tutaj w Bitcoina i wbrew wszystkiemu użyję U S D T do shortowania Bitcoina. Chciałbym użyć U S D T do shortowania Bitcoina. Nie chciałbym. Użyję U S D T do shortowania Bitcoina. Co chciałbym, to chciałbym trafić i nie wiem, czy uda mi się trafić w górkę, ale chciałbym trafić, chciałbym dobrze trafić po prostu. Um, tak, aby, um, tak, aby po prostu e, móc tego shorta bitcoinowego e, przez, e, przytrzymać przez jakiś czas do momentu, kiedy e, nadejdzie tak zwana bessa. A propos bessy, wiele ludzi mówi, że nie będzie już bessy, że mamy innych graczy na rynku. Pamiętam takie historie i pamiętam takie spekulacje również z poprzedniej hossy. Wiecie co? Jest też taka, jest też takie, taka narracja w tej chwili, że uciekajcie z gotówki, bo, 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 bo będzie, wiecie, krach i, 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 i w ogóle. Powiem tak, jeżeli jest krach na rynku, jeżeli cokolwiek się dzieje, to, to powiem tak, wszystko traci. To nie będzie tak, że bitcoin pójdzie w górę, a wszystko będzie lecieć w dół. Wszystko będzie lecieć w dół. Więc w tym momencie wielkiego krachu, to czy to będzie złoto, bitcoin, czy, czy jakieś akcje, czy nieruchomości, czy cokolwiek, ono będzie tracić i będzie prawdopodobnie w większej Na więcej i szybciej straci niż, że tak powiem, jakaś tam gotówka, więc nie, gotówka, gotówka to jest gotówka. To więc tutaj wiadomo, długoterminowo trzymasz gotówkę tam latami, to, to długoterminowo tracisz na tej inflacji, ale w momencie korekty rynkowej, w momencie już, nie daj Boże, jakiegoś krachu, tak jak tutaj wiele osób zapowiada, no to wpakowanie się przed krachem w, w, w krypto, czy akcje, czy co, nieruchomości, to może być, może być jeszcze gorzej, więc to jest moje zdanie, moja opinia. Tutaj um, um, <laughs> Tommy Lee, pamiętam tego gościa, ja go zawsze obserwuję i wszyscy go cytują i tak dalej, ale zarówno on, jak i, jak i inni eksperci, pamiętam jak w poprzedniej hossie, kiedy Bitcoin dochodził tam do um, sześćdziesięciu tysięcy, Tommy Lee krzyczał, że Bitcoin będzie za chwilę po dwieście pięćdziesiąt. No i kto się ładnie ubrał w Bitcoina po sześćdziesiąt, to potem musiał przeżyć i przecierpieć te, nie wiem, tam było piętnaście czy siedemnaście. Więc e, dlatego tak patrząc na te wszystkie predykcje, e, kiedy predykcje i, i, i sięgają właśnie tych kosmicznych wycen, kiedy wszyscy cytują Tomiego i, i, i Saylora i, i, i krzyczą Bitcoin, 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 to wtedy zaczyna się tak jakby zastanawianie, ok, a każda następna hossa jest jakby mniej, mniej burzliwa i mniej mm, skoczna w górę niż poprzednia, więc um, ok, mamy bitka po sto piętnaście, <clears throat> mieliśmy go w porywach do stu dwudziestu paru. Hmm. Jest tutaj miejsce na, na więcej? No pewnie jest. E, aczkolwiek e, historycznie patrząc, patrzę też na to, że mamy połowę roku dwa tysiące dwudziestego piątego i to był rok, kiedy ja na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty czekałem. Czekałem na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty, e, czekałem na X R P powyżej dolara, czekałem na Bitcoina po sto tysięcy, e, czekałem na Ethereum i okej, doczekałem się tego wszystkiego. Nie doczekałem się B N B, czyli Binance Coina za tysiąca, no ale okej. Um, ale co chciałem powiedzieć, to jest to, że dwa tysiące dwudziesty szósty rok um, to już w moim, że tak powiem, mniemaniu i w moim ocenie to już nie będzie rokiem wzrostów krypto. Będziemy mieli, jeszcze będziemy mieli wzrosty prawdopodobnie, jeszcze alty nawet nie powiedziały nic, co nie wiadomo, czy powiedzą, czy nie powiedzą, ale zbyt mało jeszcze powiedziały, ale dwa tysiące dwudziesty szósty, jak się zacznie, to po początku roku i tak dalej, to już, to już nie, to już nie będzie hossa. To już, to już trzeba się przygotowywać będzie do, do bessy. Zresztą ja ostatnio coś o bessie wspomniałem, to To wiele osób mnie tutaj zaskoczyło i zarzuciło, że zbyt szybko mówię o Bessie, ale również zbyt szybko mówiłem o Hossie. Jak mówiłem o Hossie i mówiłem o tym, że mam nadzieję, że wszyscy, wiecie, wszyscy piewcy krypto, czyli już nie mówiąc, nie mówiąc influencerzy, ale wszyscy kryptopiewcy, co mówili krypto to, krypto to, mam nadzieję, że pakują się w krypto tak jak mówią i że wykorzystają tą hossę do zarobienia kasy, aby później nie musieli udawać ekspertów i, i opylać, kurczę, jakieś marne swoje opinie za pieniądze nowicjuszom krypto, którzy kupują opinie, myśląc, że kupują jakieś fakty. Więc, hmm, więc tak samo może być z Bessą. Więc jeżeli jesteśmy na all-time high i obserwujemy all-time high, czyli najwyższe ceny w historii, wyceny bitka, czyli dwadzieścia tutaj trzy podchodziło, to trzeba już zaczynać myśleć, ok, dobra, jesteśmy wysoko, jesteśmy wysoko, to już może być czas, żeby zacząć patrzeć, może jeszcze coś, jakiś zryw, ale zobaczcie, na dniówce, ja powiedziałem, na dniówce E M A Cross zaczyna się tutaj mi przecinać. M A C D, zobaczmy M A C D, dodajmy sobie M A C D. M A C D. Mm. O, czekaj, miałem M A C D dodane, przepraszam. M A C D. M A C D tutaj tak. M A C D. Hmm. Ale to nie znaczy, że tu nie mieliśmy przecięcia. Też mieliśmy taki fake przecięcie, więc to jest jeszcze nie to. Chciałem tutaj wejść w jeden tydzień. Day hours. Jedna godzina time. Tygodniówka byłaby dobra jeszcze, żeby zerknąć. I to by było, i to by było to. No dobra. Więc tyle o tym, co dzieje się na, co dzieje się na krypto. Czekamy na jeszcze jakieś takie brutalne wzrosty, aby złapać to, że ok, jednak jest jeszcze jeden brutalny wzrost i możemy zacząć shortować, bo e, kiedyś trzeba będzie, kiedyś trzeba będzie zacząć shortować. Mm, ale w tym czasie mamy coś ciekawego, co, o czym mówiłem również. Charles Hoskinson zapowiedział, że wszyscy posiadacze, i tutaj link do tej strony macie pod spodem w opisie filmu, wszyscy posiadacze mogą starać się o airdrop. I teraz wybieramy, co, co mieliśmy w portfelu. A więc, jeżeli miałeś Cardano, AVAX, B A T, B N B, Bitcoin, Bitcoin, Ethereum, Solana lub X R P, możesz starać się o airdrop tego Midnight Token. I o tym Midnight Tokenie jeszcze może będziemy mówić sobie za niedługo. Na pewno będziemy mówić, ale może za niedługo, ale sporo tam się dowiadujemy o tym, że no, niby ciekawe, ale wiecie, z Hoskinsonem to jest tak, on tak wszystko robi, że tak powiem, super duper skomplikowanie kosmicznie, że to, że, że nie można się doczekać tego, tego, tego finału, tego, co on mówi. Więc okej, niby to ma być taki, taki token, który ma być bardziej prywatność chronić transakcji, bla, bla, bla. Dobra, zobaczymy. Dobra, mamy ten token. Jeżeli jest za darmo, można go wziąć. A więc przykładowo, jeżeli mamy na przykład Ethereum, jest najprościej, Ethereum, wybieramy sobie Ethereum, mieliśmy Ethereum, confirm the network, czyli potwierdzamy, że to Ethereum i teraz, jeżeli mieliśmy go na Ledgerze i Trezorze, jeżeli mieliśmy go na MetaMasku lub innym portfelu, przykładowo MetaMask, continue i zobaczcie, mamy MetaMask i Internet Money. To są dwa portfele, które mam tutaj, więc boom, mogę wybrać który i po prostu e, robimy ten, robimy ten claim. Ktoś mówił tutaj, że X R P jest problem z, ok, jeżeli chodzi o hardware wallets, czyli prawdopodobnie wszystkie te ledgery i tak dalej, bo wiele osób miało na ledgerach ten token, to jeszcze, mm, jeszcze tutaj nie ma, nie ma supportu, ale będzie. Zresztą na głównej stronie pokazywało Bitcoin, Bitcoin, jak to z Bitcoinem będzie? MetaMask, Lace, ok, Hardware Wallet, ok, Ledger, Trezor, pick, continue i wybieramy sobie i lecimy, lecimy z tematem. Więc, więc powiem tak, zobaczymy, co to jest. Tutaj można sobie przeczytać dokładnie, jeżeli ktoś ma, że tak powiem, <clears throat> cierpliwość i, i, i wszystko, o co chodzi, to, to, to wiadomo, można sobie wszystko po, poczytać. A jeżeli ktoś nie ma cierpliwości czytać i gnębić temat w ten sposób, no to wiadomo, opinie na YouTubie, Hoskinsona posłuchać trochę i, i, i lub też tłumaczeń ludzi, co i w ogóle mówią o tym tokenie i jego nowym pomyśle, czyli tym Glacier Drop. Airdropie dla wszystkich tych, co mają od takie tokeny. Więc powiem tak, jeżeli jest, trzeba wziąć. Ja pamiętam wiele, wiele, wiele airdropów. Niektóre były, że tak powiem, e, nawet się nie opłacało specjalnie klikać, ale niektóre były naprawdę bardzo, e, bardzo dobre. E, Włącznie z Hexem, który również był za darmo za to, że się posiadało bitcoina e, i dał, dał swoje. Więc e, Flare token od X R P, też ostatni airdrop. Ciągle ten Flare token jest kumulowany. Nie zapominajcie o tym, jeżeli e, kumulujecie go, to tam raz na miesiąc go sobie skumulujcie. skumulujcie. Może w tej chwili specjalnie nic się nie dzieje na Flare jeszcze, ale To znaczy nie dzieje się cenowo, bo ogólnie to się dzieje. To trzeba sobie, to trzeba sobie powiedzieć. Więc wiele, wiele takich airdropów było, więc warto. To by było tyle na dziś. Nie będę się tu rozgadywał więcej. To jest główna wiadomość, którą chciałem Wam przekazać i abyście zwrócili na to uwagę i nie przegapili. Jeszcze raz, ile mamy czasu? Tam było coś pięćdziesiąt osiem dni, pokazywało, że mamy do tego wszystkiego, więc pięćdziesiąt osiem dni. Start over. Tutaj nie może start over, nie można nacisnąć start over. Chciałem zobaczyć, tam był licznik, ile czasu mamy. No ale dobra, nieważne. pięćdziesiąt parę dni, czyli dwa miesiące, żeby pozbierać te wszystkie sobie tokeny. I co? I będziemy obserwować, co się dalej dzieje. Na razie trzymajcie się, dzięki, do usłyszenia.